Siema, kotlety wy moje, ja jestem Gacha Lemur i bez przedłużania zaczynamy! Dziś pogadamy na temat fake weebów, których osobiście nie znoszę. Fake weeby bardzo mnie doprowadzają do szału, ale Avatar to anime amerykańskie, więc nie mówcie, że nie. I osobiście polecam, bo to jest bardzo fajne anime i się na nim wychowałam. Lecz wracając, jestem weebem, może powiedzieć osoba, która ogląda anime, a nie udaje, bo to jest okropne. Ja z przyjaciółmi oglądam i jesteśmy weebami, którzy nie mają przyjaciół. Lecz wracając, fejki robią to głównie dla fejmu, bo myślą, że będą fajni. Jestem takim weebem, obejrzałam dwa odcinki JoJo. To nie jest weeb, tylko zwykły fake. A teraz pokażę wam to w scence. Nie jest weeb, kotleciki, to jest zwykły fake.
To jest
Zwykły fake. Ja za to nim nie jestem, tak samo jak moi przyjaciele, z czego jestem dumna. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Piszcie w kom, jakie chcecie tematy, a tutaj macie moje social media. I do zobaczenia, pa!